Czy zdarzyło się tobie kiedykolwiek zobaczyć we śnie kogoś, kogo fizycznie nie ma już z nami na tym świecie? Być może poczułeś ciepło obecności tej osoby, albo zastanawiałeś się, co taki sen może oznaczać. Każdy z nas nosi w sercu wspomnienia osób, których fizycznie nie ma już wśród nas, ale które wciąż żyją w naszej świadomości. Jednak zastanów się przez chwilę, czy takie sny to tylko echo naszych myśli, czy może jednak kryją one w sobie coś więcej? Od wieków ludzie na całym świecie próbowali znaleźć odpowiedź na to pytanie. W starożytnych tradycjach snom przypisywano szczególne znaczenie. Były one postrzegane jako most między światem widzialnym a niewidzialnym. W greckiej filozofii, a szczególnie w naukach Platona, sen był bramą do głębszej prawdy. W kulturach azjatyckich zaś, a zwłaszcza w buddyzmie, sny traktowano jako odzwierciedlenie umysłu, który próbuje komunikować to, co ukryte. Czy miałeś kiedyś sen, który był tak żywy, że po przebudzeniu nie mogłeś przestać o nim myśleć? Może widziałeś w nim kogoś, kogo już nie ma wśród żywych. Może bliskiego przyjaciela, członka rodziny lub kogoś, kogo strata była w twoim odczuciu szczególnie bolesna. Czy był to moment ukojenia, który pozwolił tobie choć na chwilę znów ich zobaczyć? Czy może jednak pojawiło się w tobie pytanie, czemu akurat właśnie teraz? Czemu akurat teraz mi się przyśnili? Te sny często poruszają w nas coś głębokiego, coś, czego być może nie umiemy wyrazić słowami, ale co na długo pozostaje w naszym sercu i myślach. W buddyzmie zen sny są postrzegane nie tylko jako lustro podświadomości, ale też jako przypomnienie o naszej głębokiej więzi z życiem, zarówno tym, co minęło, jak i tym, co trwa. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się temu, co sprawia, że śnimy o zmarłych oraz odkryjemy znaczenie tego typu snów. Na podstawie wniosków wyciągniętych z nauk i wierzeń poprzednich epok oraz nauk zen poznamy pięć powodów, dzięki którym będziemy w stanie odpowiedzieć na pytanie, czy możliwe jest, że sny te kryją w sobie ukryte przesłania od osób, które kochaliśmy? Zostań do końca, a być może w tej refleksji znajdziesz coś, co pomoże tobie spojrzeć na swoje sny z nowej, głębszej perspektywy. Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. W zamian tego będziemy w stanie tworzyć treści lepszej jakości i na bieżąco informować Cię o wszelkich nowościach, dzięki czemu uzyskasz do nich dostęp jako pierwszy. W końcu grunt to wzajemnie się wspierać. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Numer jeden. Odbicie karmicznych więzi. W buddyzmie wierzy się, że życie i śmierć to dwie strony tej samej monety. Obie są częścią niekończącego się przepływu energii. Kiedy śnisz o kimś, kto już nie żyje, może to być odbicie waszej karmicznej więzi duchowego połączenia, które nie przestaje istnieć, nawet gdy fizycznie jesteście rozdzieleni. Wyobraź sobie swoje relacje z innymi jako nici utkane w ogromnym, żywym gobelinie. Niektóre z nich są jasne i mocne, inne bardziej splątane, ale każda z nich tworzy unikalny wzór twojego życia.
Sny mogą być momentem, w którym nici te stają się widoczne. Przypominają one o wspólnych doświadczeniach, lekcjach i emocjach, które wciąż żyją w twoim wnętrzu. Greccy filozofowie tacy jak Platon widzieli w snach portal do głębszej prawdy, a w hinduizmie sny były postrzegane jako część karmicznego cyklu, przypominając o działaniach z przeszłości, które wpływają na naszą obecną rzeczywistość. Buddyzm zen idzie krok dalej, mówiąc, że sny nie tylko odzwierciedlają naszą podświadomość, ale też zapraszają do refleksji nad naszym życiem. Być może to, co się tobie śni, próbuje przypomnieć tobie o niezałatwionych sprawach lub o emocjach, które nadal są w tobie żywe. A może to sposób, w jaki wszechświat próbuje powiedzieć: spójrz na tę relację jeszcze raz. Zrozum ją głębiej. Czy odczuwasz czasem, że ktoś, kto odszedł, nadal ma wpływ na twoje życie? Może to, co kiedyś powiedziała ta osoba, wraca do ciebie w kluczowych momentach. Sny o zmarłych często niosą ze sobą uczucia wdzięczności lub nostalgii, ale czasami mogą też wywoływać niepokój, szczególnie jeśli wasza relacja nie była łatwa. To, co buddyzm nazywa karmą, w psychologii można by nazwać emocjonalnym zapisem. Twój sen może być sposobem, w jaki twój umysł próbuje pokazać, co wciąż w tobie żyje. Niewyrażone emocje, nierozwiązane konflikty, a być może nawet miłość, która nigdy się nie skończyła. Pomyśl o snach jak o lustrze, które pozwala zajrzeć w głąb siebie. Czy ten sen przynosi tobie poczucie ukojenia, czy może wskazuje na coś, co wciąż wymaga twojej uwagi? Wiele kultur wierzy, że sny mają moc uzdrawiania. W tradycjach rdzennych ludów Ameryki Północnej sny były traktowane jako święty przekaz, sposób, w jaki duchy przodków kontaktują się z żyjącymi. Szamani często interpretowali sny, pomagając ludziom znaleźć odpowiedzi na ważne pytania. Z perspektywy buddyzmu zen, sny o zmarłych mogą być zachętą do refleksji nad tym, co nas z nimi łączyło. Czy doceniałeś ich obecność w swoim życiu? Czy pozwoliłeś sobie na wyrażenie wszystkich emocji, zarówno tych pięknych, jak i trudnych? Takie sny mogą być zaproszeniem do praktykowania wdzięczności wobec nich i wobec siebie. Jak więc zrozumieć swoje sny? Spróbuj zastanowić się, co czułeś w tym śnie? Czy ta osoba coś mówiła? A może sama jej obecność była znacząca? Buddyzm uczy, że emocje pojawiające się w snach są równie ważne jak sam sen. Jeśli odczuwasz smutek, pozwól sobie na niego. Jeśli czujesz wdzięczność, poświęć chwilę na uświadomienie sobie, za co dokładnie jesteś wdzięczny. Możesz spróbować również praktyki medytacji.
Usiądź w ciszy, weź kilka głębokich oddechów i zadaj sobie pytanie, co ten sen próbuje mi powiedzieć? Nie oczekuj natychmiastowej odpowiedzi, ale pozwól, by przyszła do ciebie naturalnie. Sny o zmarłych mogą nieść nam również lekcje pokory i akceptacji. Uczą, że każda relacja, nawet ta zakończona, pozostawia ślad w naszej duszy. Mogą być zachętą, byśmy doceniali teraźniejsze więzi, zanim staną się one jedynie wspomnieniem. Numer dwa. Nieukończone emocje szukające uwolnienia. Czy zdarzyło się tobie kiedykolwiek śnić o kimś, kto odszedł i poczuć ciężar niewypowiedzianych słów? Może w tym śnie pojawia się coś, czego nie zdążyłeś powiedzieć: przepraszam, kocham cię. Albo po prostu dziękuję. Może ten sen to przypomnienie o żalu, który nosisz w sobie od lat, albo pytanie, na które wciąż szukasz odpowiedzi. W buddyzmie zen mówi się, że sny o zmarłych to często sposób, w jaki nasz umysł próbuje uwolnić napięcia i nierozwiązane emocje. Wyobraź sobie swoje emocje jako wodę w zamkniętym naczyniu. Niewypowiedziane słowa, trudne uczucia czy żal są jak krople, które stopniowo wypełniają wnętrze. Gdy pojawia się sen o kimś, kto odszedł, może być on jak moment, w którym naczynie to zaczyna pękać, pozwalając na uwolnienie zgromadzonego bólu. Czy czujesz, że ten sen może próbować tobie coś przekazać? Buddyjscy nauczyciele przypominają, że nie należy ignorować tych emocji. Thich Nhat Hanh mówił: pozwól swoim emocjom przepłynąć przez ciebie jak chmurom przez niebo. Nie zatrzymuj ich, ale i nie uciekaj przed nimi. Podobnie jest ze snami. Jeśli śnisz o zmarłych, potraktuj to jako zaproszenie do spojrzenia w głąb siebie. Niektóre kultury wierzyły, że sny są miejscem, w którym spotykamy się z tym, co zostało niewypowiedziane. W starożytnym Egipcie wierzono, że zmarli kontaktują się ze swoimi bliskimi właśnie przez sny, przynosząc im wskazówki i pocieszenie. Nawet w kulturach rdzennych Amerykanów sny traktowano jako święty język duchów, które pomagały rozwiązywać konflikty i odnajdywać spokój. Buddyzm zen idzie jednak głębiej. Sny nie tylko odbijają naszą podświadomość, ale też wskazują na to, co nadal żyje w naszym sercu. Pomyśl przez chwilę, jakie uczucia wywołał w tobie ten sen? Czy była to tęsknota, ulga, a może trudny do opisania smutek? Wszystkie te emocje są częścią twojej wewnętrznej drogi. Ale jak zrozumieć przesłanie snu? Spróbuj podejść do takiego snu z ciekawością, a nie osądem. Weź kartkę papieru i zapisz to, co pamiętasz. Co ta osoba robiła, co mówiła, jak się czułeś, gdy śniłeś. Jeśli słowa nie przychodzą łatwo, możesz spróbować innej techniki. Zamknij oczy i wyobraź sobie ten sen ponownie, pozwalając, by obrazy same się pojawiały. Zadaj sobie pytania. Czy ten sen przynosi ukojenie? Czy może wskazuje na coś, co wciąż mnie uwiera? Czy w moim sercu jest coś, co chcę powiedzieć tej osobie, nawet jeśli nie mogę zrobić tego bezpośrednio?
Czy potrzebuję sobie lub tej osobie przebaczyć? Jeśli czujesz, że emocje wciąż cię przytłaczają, spróbuj symbolicznego gestu. Możesz napisać list do tej osoby. Nie musisz go nikomu pokazywać, ale spisz w nim wszystko, co masz w sercu. Możesz też zapalić świecę, zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że to światło rozprasza wszelki ból i niepokój. Jeśli sen dotyczy twoich przodków, warto wiedzieć, że w Japonii sny o przodkach często interpretowano jako znak, że duchy rodziny próbują nas chronić lub dać nam wskazówkę. W kulturze Majów sny były bramą do świata duchów, a pojawienie się zmarłych w snach traktowano jako błogosławieństwo. Najważniejszym, co możesz zrobić, jest to, byś po takim śnie przyjął do siebie swoje emocje z łagodnością. Nie walcz z tym, co czujesz. Jeśli odczuwasz smutek, pozwól sobie na niego. Jeśli czujesz wdzięczność, weź głęboki oddech i zatrzymaj się na tej chwili. Sny o zmarłych mogą być trudne, ale niosą ze sobą możliwość uzdrowienia. Przypominają nam, że nasze serca są jak ogrody. Jeśli je zaniedbamy, mogą zarosnąć chwastami bólu, ale z odrobiną uwagi i troski mogą znów zakwitnąć spokojem. Zastanów się, co możesz zrobić, by przynieść sobie ulgę. Może to medytacja, może rozmowa z bliskim przyjacielem, a może po prostu chwila w ciszy, kiedy pozwolisz sobie poczuć wszystko, co jest. Sny o zmarłych są jak cichy szept naszej podświadomości, przypominający nam, że każda emocja, choć trudna, jest częścią naszego uzdrawiania. Może to czas, by wysłuchać tego szeptu z łagodnością, akceptacją i odwagą. Numer trzy. Przypomnienie o przemijaniu i wdzięczności. Czy zauważyłeś, że sny o tych, którzy odeszli, często zostawiają w nas szczególny ślad? Czasem to nie tyle obrazy czy rozmowy, ile samo uczucie, które trudno opisać słowami, głębokie, melancholijne, a jednocześnie pełne ciepła. W buddyzmie zen takie sny traktowane są jako zaproszenie do kontemplacji jednej z najważniejszych prawd życia, która brzmi: wszystko jest nietrwałe. W codziennym życiu nietrwałość może wydawać się czymś, czego unikamy. Unikamy myślenia o tym, że coś się kończy, życie, chwile, relacje. Jednak buddyzm uczy nas patrzeć na koncepcję przemijania nieco inaczej. Jak mawiał sam Budda, wszystko, co powstało, jest skazane na rozpad. Tylko akceptując to, możemy znaleźć spokój. Kiedy śnisz o kimś, kto zmarł, być może twój sen próbuje przypomnieć tobie właśnie tę prawdę. Prawdę o tym, że życie jest jak płomień świecy, który kiedyś zgaśnie. Ale właśnie dzięki temu, że jest ulotne, każda chwila nabiera większego znaczenia. Zamiast bać się przemijania, możesz wykorzystać ten sen jako przypomnienie, by bardziej doceniać obecny moment, ludzi wokół ciebie i wartości, które pozostawiły osoby, których już z nami nie ma.
Nietrwałość była zawsze centralnym tematem duchowych nauk na całym świecie. W japońskim zen istnieje pojęcie mono no aware, czyli delikatnego smutku, który wynika z piękna przemijania. To właśnie ta świadomość, że kwiat wiśni kwitnie tylko przez chwilę, czyni go tak wyjątkowym. W starożytnym Egipcie również istniało głębokie zrozumienie nietrwałości. Piramidy, choć monumentalne, były świadectwem tego, że nawet życie faraona przemija. Egipcjanie wierzyli, że zmarli pojawiają się w snach, by przypomnieć o znaczeniu mądrości, którą przekazali za życia, i o tym, że życie należy przeżywać z pełnym zaangażowaniem. Sny o zmarłych mogą być subtelnym wezwaniem, byś zastanowił się nad tym, co ta osoba wniosła do twojego życia. Może nauczyła cię odwagi, może była wzorem miłości albo pokazała tobie, jak radzić sobie z trudnościami. Wdzięczność za tę lekcję jest jak oddanie tej osobie hołdu, który nie wymaga łez ani wielkich gestów. Wystarczy, że zaczniesz wprowadzać te wartości w swoje życie. Zadaj sobie pytania, czego nauczyła mnie ta osoba? Jak mogę okazać wdzięczność za jej obecność w moim życiu? Czy są chwile, w których mogę bardziej doceniać ludzi, którzy są jeszcze obok mnie? W buddyzmie zen praktyka wdzięczności jest sposobem na to, by przejść od smutku do wewnętrznego spokoju. Spróbuj prostego ćwiczenia. Każdego wieczoru zapisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Nie muszą to być wielkie rzeczy. Może to być uśmiech bliskiej osoby, ciepło słońca na twarzy albo wspomnienie pięknego snu. Dzięki temu uczysz się doceniać to, co jest, zamiast skupiać się na tym, co utracone. Sny o przemijaniu przypominają nam również, byśmy żyli tak, jakby każda chwila miała znaczenie. Buddyjski mnich Shunryu Suzuki powiedział: życie jest jak pojedynczy punkt na rzece. Możesz tylko go zauważyć i pozwolić, by płynął dalej. Kiedy myślisz o zmarłych, może pojawiać się w tobie uczucie, że nie zrobiłeś wszystkiego, co chciałeś. Jednak wtedy pamiętaj, najlepszym sposobem do tego, by uhonorować ich pamięć, jest bycie obecnym w teraźniejszości. Sny o zmarłych przypominają, że nawet w przemijaniu jest piękno. Uczą nas, że życie nie polega na unikaniu bólu czy straty, ale na otwieraniu się na pełnię doświadczenia. Wdzięczność za każdą chwilę jest najlepszym sposobem, by uczcić nie tylko tych, którzy odeszli, ale i siebie samego. Zamknij oczy na chwilę. Weź głęboki oddech. Za co jesteś dziś wdzięczny? Numer cztery. Symboliczne przesłanie do teraźniejszości. Zatrzymaj się na chwilę i przypomnij sobie szczegóły swojego snu. Czy widziałeś coś poza samą osobą? Może w tle pojawiło się miejsce, które dobrze znasz, albo przedmiot, który miał w twoim odczuciu szczególne znaczenie.
Właśnie takie elementy często są kluczem do zrozumienia symbolicznego przesłania snu. Sny o zmarłych nie muszą być jedynie wspomnieniem. Mogą być jak zagadka, której rozwiązanie daje odpowiedzi na pytania, jakie w tym momencie zadaje tobie życie. Czasami osoba, która pojawia się w śnie, jest tylko posłańcem. To, co mówi, co robi albo gdzie cię prowadzi, może być ważniejsze niż samo jej istnienie w twoim umyśle. Przypomnij sobie miejsce, w którym działo się to, co widziałeś we śnie. Może to była twoja stara szkoła, dom z dzieciństwa albo całkowicie nieznane tobie wcześniej miejsce. Każde z tych miejsc może nieść swoje przesłanie. A może była tam rzecz, zegar, który stał w centralnym punkcie, książka, którą ktoś trzymał, albo drzwi, które były zamknięte. Taki szczegół może wskazywać na coś, na co powinieneś zwrócić uwagę w swoim życiu. Zegar przypomina o czasie, o tym, co robisz z chwilami, które masz teraz. Drzwi mogą oznaczać możliwości, które wciąż przed tobą czekają, albo strach, który powstrzymuje cię przed ich otwarciem. Zastanówmy się jednak, czego taki sen może od ciebie chcieć. Pomyśl przez chwilę o tym, co ta osoba chciałaby tobie przekazać. Nie skupiaj się jednak na słowach. Zastanów się nad jej działaniami we śnie. Może gesty, które robiła, wskazują na twoje obecne potrzeby. Jeśli prowadziła cię gdzieś, może chodzi o kierunek, w którym warto podążyć. Jeśli chciała tobie coś dać, zastanów się, czy w twoim życiu aby na pewno nie brakuje tego, co symbolizuje ten dar. Czasami taki sen nie dotyczy bezpośrednio osoby zmarłej, ale ciebie samego. Być może pokazuje on coś, co musisz zrozumieć lub zmienić, zanim zrobisz kolejny krok. To może być wezwanie do działania, do naprawy relacji, zmiany decyzji, a może po prostu do odważnego pójścia w nieznane. W kulturze azteckiej sny o zmarłych często postrzegano jako duchowe wskazówki. Wierzono, że dusze przodków mogą wskazywać swoim bliskim drogę do rozwiązania problemów lub ostrzegać przed zbliżającymi się trudnościami. W takich snach nie szukano dosłownych znaczeń. Zamiast tego ważne były symbole. Jeśli widziano wodę, była ona symbolem emocji. Ogień natomiast symbolizował pasję lub zagrożenie. Z kolei w starożytnej Japonii sny były traktowane jako element równowagi między człowiekiem a naturą. Jeśli we śnie pojawiały się miejsca związane z naturą, góry, lasy, rzeki, oznaczało to, że należy szukać harmonii w swoim życiu, powrotu do korzeni lub spokoju umysłu. Natomiast zastanówmy się teraz, co możesz zrobić z takim snem. Przede wszystkim nie lekceważ go. Możesz zacząć od prostego ćwiczenia. Przypomnij sobie, co najbardziej zapadło tobie w pamięć. Zapisz to. Może to być pojedynczy przedmiot, zdanie wypowiedziane przez zmarłą osobę, albo nawet uczucie, które dominowało we śnie.
To może być twój pierwszy trop. Jeśli we śnie widziałeś osobę, która w przeszłości dawała tobie wsparcie, może to być sygnał, byś w teraźniejszości zadbał o wsparcie w swoim życiu, czy to poprzez relacje, czy wewnętrzną siłę. Jeśli we śnie pojawiły się drzwi, zadaj sobie pytanie, czego się boję? Przed czym się obecnie powstrzymuję? Często takie sny działają jak przypomnienie mówiące o tym, że życie nie stoi w miejscu. Twoje decyzje mają znaczenie, a twoja podświadomość może wiedzieć więcej niż myślisz. Numer pięć. Odbicie stanu umysłu. W buddyzmie zen sny są jak lustro. Odbijają nie tylko nasz stan emocjonalny, ale i głębokie, często nieuświadomione warstwy umysłu. To, co widzisz, mówi o tym, kim jesteś teraz. Może ten sen jest delikatnym przypomnieniem, że nosisz w sobie tęsknotę. Może w twoim sercu pozostały nierozwiązane sprawy, słowa, których nigdy nie powiedziałeś, albo emocje, które nigdy nie zostały w pełni wyrażone. Sny o zmarłych nie są przypadkowe. Są to obrazy, które podsuwa twój umysł, by pomóc tobie dostrzec, co jeszcze wymaga uwagi. W zen nie chodzi o ocenianie swoich emocji. Jeśli czujesz smutek, nie musisz z nim walczyć. Jeśli odczuwasz spokój, przyjmij go z wdzięcznością. Klucz tkwi w obserwacji. Sny są jak latarnia oświetlająca zakamarki twojej duszy. Pokazują, gdzie twoje wnętrze potrzebuje harmonii. Pomyśl przez chwilę o osobie, która śni o zmarłym rodzicu. W codziennym życiu czuje się zagubiona, bo musi podejmować trudne decyzje. Sen o matce lub ojcu, którzy byli jej wsparciem, może oznaczać, że podświadomie pragnie odnaleźć w sobie siłę, którą w nich widziała. Ale może to być też przypomnienie, by zwolnić, by zaufać swojej intuicji, bo mądrość, którą tamci ludzie przekazali, nadal w tobie żyje. Pomyśl o tej osobie, która pojawiła się w twoim śnie. Co reprezentowała w twoim życiu? Czy była symbolem wytrwałości, miłości, a może mądrości? Może sen chce tobie powiedzieć, że te cechy są wciąż w tobie, ale potrzebują twojej uwagi, by rozkwitnąć. Zadaj sobie pytanie, co czuję, gdy myślę o tej osobie? Jeśli odczuwasz smutek, daj sobie przestrzeń, by go przeżyć. Jeśli czujesz wdzięczność, poświęć chwilę, by docenić, co wniosła do twojego życia. Każdy sen jest odbiciem tego, kim jesteś. Nie tylko w chwilach radości, ale i w momentach wątpliwości. Sny o zmarłych to most między przeszłością a teraźniejszością. Mogą być wskazówką, że w twoim wnętrzu drzemie siła, której jeszcze nie dostrzegłeś, albo przypomnieniem, byś zwrócił uwagę na to, co naprawdę ważne. Nie bój się patrzeć w to lustro. Może właśnie tam znajdziesz odpowiedzi, których od dawna szukasz.
Podsumowując, drogi widzu, sny według buddyzmu zen są lustrem naszego umysłu. Nic w nich nie jest przypadkowe. Gdy śnimy o zmarłych, możemy znaleźć w tych snach głębsze przesłanie, refleksję nad karmą, zaproszenie do wewnętrznego uzdrowienia lub przypomnienie o przemijalności, która nadaje sens każdej chwili. Zachęcam Cię, byś poświęcił czas na obserwację swoich snów z medytacyjną uwagą. Głęboko zastanów się, co próbują one Tobie powiedzieć. Czego możesz się z nich nauczyć? Odpowiedź prędzej czy później do Ciebie przyjdzie. Bądź cierpliwy i pamiętaj, każdy sen jest jak fale na powierzchni spokojnego jeziora, a Twoim zadaniem jest zajrzeć w jego głębie. A jeżeli smutek, który pozostawiają w tobie te sny, naprawdę ciężko jest przezwyciężyć, przygotowałem rozwiązanie, które może tobie w tym pomóc. Kliknij teraz w miniaturę filmu, która znajduje się na środku ekranu, a obejrzysz wideo, w którym poznasz historię działającą jak najlepszy lek na te ciężkie chwile melancholii, które przechodzi każdy z nas.